Nie, to chyba już.
Chyba tak.
Jestem przy tobie i jeśli się urodzi, zawsze będę przy tobie.
Dobrze.
Już.
Chłopczyk.
Tak. Chyba mam pomysł, jak go nazwiemy.
Jak?
Water.
Piękne imię.
Tak jak ty. 3 lata później. Mamo.
Słucham cię.
Będę już was opuszczał. Ale zawsze będę was pamiętał. My też, synku, będziemy o tobie pamiętać.
Oczywiście.
To poszukam jakiejś pięknej klaczy. Okej? Następnego dnia. Przepraszam bardzo, już pomagam wstać.
Dziękuję.
Przepraszam, jestem Water.
A ja jestem Harumi.
Ładne imię, jak ty. A chcesz poznać moich rodziców?
Dobra.
Chodź. Mamo, ja to odwróciłem. Witaj, synu, co to za klacz? Normalna klacz. To Harumi, moja przyjaciółka.
Witam państwa.
Jestem Garmadon, ojciec Watera.
Jestem Harumi.
A to jest moja żona Misako, matka Watera.
Witaj, młoda damo.
Chodź, Water, na słówko. Wierzę, że nie wolno normalnych koni wpuszczać do domu. Mogą być od ludzi. Nie wygląda, jakby była od ludzi. A skąd wiesz, że nie jest? Może wyszła sobie na spacer. Ojcze. Dobra. Może to na razie być, ale jeśli coś się będzie działo, natychmiast stąd wyproszę. Okej. A jeszcze jedno. Nie chodź z nią. Czemu? Zakochałem się w niej. Mam to gdzieś, czy się zakochałeś, czy nie. Jestem twoim ojcem i dopóki jesteś pod moją opieką, będzie tak, jak ja każę. Okej. Proszę stąd wyjdź.
Ale...
Proszę stąd wyjdź.
Za co? Za co, mój dziadku? Czemu takie życie jest? Koń się zakocha. I klacz. Nie można z powodu jakichś głupich zasad. Czemu? Czemu ojciec taki jest? Dziadku, pomóż mi. Mówię, że będziesz mi pomagał. Nie pomagasz! Głupi życie. Hej, Harumi.
Witaj, Watera. Nie wiem, czemu twoi rodzice mnie wyprosili.
To mój ojciec.
A.
Harumi, mam takie jedno pytanko.
No, słucham.
Chcesz być moją klaczą?
Oczywiście.
A musimy się po kryjomu spotykać, żeby ojciec się o tym nie dowiedział.
Wiem o tym, moi rodzice też za tym nie są.
Jak się ktoś zakocha, nie ma rady. Tak powiada mój dziadek przed śmiercią.
Zgadzam się.
Wiesz, czemu nie żyje?
Ech.
Wiesz czemu?
Wiesz czemu?
Wiem, że nie powinienem, ojciec się wkurzy, gdy się o tym dowiesz. Mój dziadek miał takiego kumpla. Nazywał się Eugeniusz. I Eugeniusz go zrzucił z skały, bo był zazdrosny o to, że mój dziadek miał królestwo pod kopytami. Masz o tym?
Ach, smutna historia.
No, ale pomaga mi. Jest tam. Wśród gwiazd.
Tak.
Oczywiście wodnych gwiazd. Widzisz to ocean?
Tak, widzę.
To właśnie tu spadł mój dziadek. I tu na stacji wody objawia się i mówi mi, co mam robić. Powiedział mi, że mam iść za głosem serca. Moje serce mówi, że chcę z tobą chodzić. I będę. W końcu to moje życie, prawda?
Zgadzam się.
Może tak bym uciekł z Harumi, skoro ojciec mi nie pozwolił chodzić. Będę. Ucieknę z nim. Harumi, mam pytanko. Możemy uciec? Daleko stąd?
Możemy.
Dosyć mam tego, że nie mogę się z tobą spotykać, bo cię kocham. Kocham cię z tobą.
Też mam tego dosyć. Moi rodzice są tego samego zdania, co twoi.
Ucieknijmy razem. Gdzieś daleko. I byle jak nas nie znalazł.
Dobrze.
Kilka lat później. Harumi, żabko, co się dzieje?
Chyba nadszedł ten moment.
Nie jestem na to gotowy, nie wiem, co robić. Nigdy nie byłem ojcem.
Nie wiem. Pomóż mi jakoś.
A jak to będę stał, to ci pomoże?
Pomoże. Pomoże bardzo.
Zbierajmy się razem. Nadszedł ten czas.
Chyba już.
Ale ładny. Jeden taki zwykły. Nie, na siebie tak jak kiedy byłem młody. Jakoś robak. A nie, a drugi koń nie jest szary. I to obie to są klaczki.
Tak.
Jak je nazwiemy?
Może Shelly oraz Perełka.
Ładne imiona. Koniec.